Hello everybody. Please open your books on page 57. Proszę, otwórzcie książki na stronie 57. Poznamy dzisiaj, jak możemy nazwać różne miejsca, które spotkacie w mieście. Zobaczcie tutaj na ilustrację w zadaniu pierwszym. Number one is a school. Myślę, że doskonale znacie to miejsce. Może niektórzy z Was tęsknią za szkołą. Number two is hotel. Number three is hospital. Number four is post office. Number five is restaurant. And number six is a train station. So now let's look here. Do you remember what's this? Pamiętacie, jak to się nazywa?
School.
School. Spróbujcie powtórzyć.
School.
Okay, next place. What's this? Zobaczcie, walizki. Co to za miejsce?
Hotel.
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 What's this? Look, there is an ambulance here.
Hospital.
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 What's this? Zobaczcie, mamy tutaj skrzynkę na listy.
Post office.
Post office.
Post office.
What's this?
Restaurant. Restaurant.
What's this?
Train station. Train station.
Okay. And now look at these pictures. Spójrzcie teraz na te obrazki w zadaniu drugim, przepraszam. What do you think? What's this? It's a train station. What do you think? What's this? It's a post office. What's this? It's a hospital. What's this? It's a hotel. What's this? It's a restaurant. And what's this? It's a school. Posłuchajcie teraz wyliczanki.
CD3, track 19.
Let's walk down the streets of this town and find a post office, a train station, and a hospital. Look left, a post office. Look right, a train station. Oh, there isn't a hospital in this town. Let's walk down the streets of this town and find a school, a hotel, and a restaurant. Look left, two schools. Look right, two hotels. Oh, there aren't any restaurants in this town.
Ok, w tej piosence słyszeliśmy osoby, które szły przez miasto i prosiły, żeby obrócić się w prawo, obrócić się w lewo i szukać pewnych budynków. Najpierw była poczta, jest ona tutaj, widzicie? Potem była stacja kolejowa, a nie było żadnego szpitala. W drugiej części po lewej były dwie szkoły, po prawej dwa hotele, ale nie było żadnej restauracji. Dzisiaj zobaczymy, jak powiedzieć, że czegoś nie ma. Na ostatniej lekcji pokazywałam Wam takie dwa obrazki. Na jednym obrazku był jeden piesek i wtedy mówiliśmy there is a dog. I był też obrazek, gdzie było więcej piesków i mówiliśmy there are dogs. Spójrzcie teraz na tą lekcję. Popatrzcie. Na pierwszej ilustracji mamy jednego śmiesznego pana, a na drugiej ilustracji mamy dwie dziewczynki. Żeby powiedzieć, że tam jest mężczyzna, powiemy there is a man. Ale gdybyśmy chcieli powiedzieć, teraz zrobimy takie coś, moi drodzy, wygumujemy temu panu twarz. Nie ma go tutaj z nami, widzicie, zniknął. O, tyle wystarczy. Dobra, nie ma go. Chcemy teraz powiedzieć, że go nie ma. To zobaczcie tutaj. Zamiast there is powiemy there isn't a man. Nie ma teraz tego pana. I te isn't powstało z połączenia is i not. Zobaczcie, kiedy is i not chciały się ze sobą połączyć, Wyszło nam coś takiego. N przyłączyło się do is, o wybuchło, została tylko taka kreska po nim i zostało nam ty. Czyli jak chcemy powiedzieć, że nie ma jednej rzeczy, nie ma jednej osoby, to powiemy there isn't. Jak na przykład chcecie powiedzieć, że w naszym mieście nie ma szpitala, to powiemy there isn't a hospital. A jak będziemy chcieli powiedzieć, że w naszym mieście nie ma kina, załóżmy, to powiemy there isn't a cinema. Teraz zobaczcie na drugą sytuację. Tutaj mamy dwie dziewczynki, a panu już z powrotem twarz przywrócimy. Mamy tutaj dwie dziewczynki, przytulają się. I jeżeli chcemy powiedzieć, że tam są dwie dziewczynki, powiemy there are two girls. Tam są dwie dziewczynki, ale teraz dzieje się taka rzecz, moi drodzy. Zrobimy to troszkę inaczej może. O, weźmy tak, patrzcie, są dziewczynki i co ja teraz robię? Cyk, nie ma dziewczynek. Chcemy teraz powiedzieć, że ich nie ma. Zrobimy to w ten sposób. There aren't two girls. Skąd nam się znowuż te aren't wzięło? Zobaczcie. Do are dodaliśmy not, n się ładnie przyłączyło, o wybuchło, została kreseczka i t. Czyli jak chcemy powiedzieć, że nie ma większej ilości rzeczy, to będziemy mówili there aren't. Czyli jak będziemy chcieli powiedzieć, że na przykład w naszym mieście nie ma 10 szkół, to powiemy there aren't 10 schools. Przywrócimy z powrotem dziewczynki na miejsce i wrócimy do książki. Zobaczcie, mamy zadanie trzecie. Troszeczkę może powiększę chwilkę. Mamy zadanie trzecie i w tym zadaniu mamy taki krótki opis miasta. Ta dziewczynka tutaj na fotografii nam opowiada o swoim mieście. Widzicie je tutaj w tle na zdjęciu. I w tym tekście mamy obrazki. Niektóre są podwójne, a niektóre pojedyncze. Będzie chodziło o to, że tam, gdzie są dwie ilustracje, to oznacza, że dwa takie miejsca się znajdują w jej mieście, a tam, gdzie będzie jeden obrazek, to jedno miejsce. I zaczniemy czytanie. This is my town. To jest moje miasto. It's small, but I like it. Jest małe, ale je lubię. There are two. I zobaczcie na obrazek, co tutaj mamy narysowane. Co to było za miejsce? To samo, co tutaj. Spróbujcie je nazwać. Spróbujcie powiedzieć całym zdaniem, jak to powinno brzmieć na głos.
There are two schools. Są dwie szkoły. Tu mamy jeden obrazek, widać pociąg na nim. Zastanówcie się, jak mówiliśmy, jak się nazywa stacja kolejowa. There's a train station. I tu mamy dwa razy restaurację. There are two restaurants. Są dwie restauracje. There's a... Zobaczcie, jak mówiliśmy, jak nazwaliśmy pocztę. There's a post office. There are shops everywhere. Ok, udało nam się uzupełnić to zadanie. I teraz chciałabym, żebyście spojrzeli tutaj na zadanie czwarte. W zadaniu czwartym mamy znowu wypisane wszystkie miejsca w mieście. Post office, czyli poczta, restaurant, restauracja, train station, stacja kolejowa, school, szkoła, hospital, szpital, hotel, hotel. I spróbujcie dzisiaj w zeszycie napisać kilka zdań o tym, co jest w naszym mieście, a czego nie ma. Myślę, że Bytom nie jest taki mały, więc na pewno jest i poczta, i restauracja, i stacja kolejowa, i szkoła, i szpital, i hotel. Wszystkie te rzeczy się znajdują u nas. Ale chciałabym, żebyście też spróbowali użyć tych form there isn't i there aren't, czyli tam nie ma jednej rzeczy albo tam nie ma wielu rzeczy. Na przykład wiem, że w Bytomiu jest stacja kolejowa, train station, ale możecie napisać, że w Bytomiu nie ma 5 stacji kolejowych. Może to jest prawda. Spróbujcie znaleźć jakąś większą liczbę i napisać, że czegoś nie ma. Możecie też poszukać jakiegoś innego słówka. Ok, to na dzisiaj będzie tyle. Dziękuję bardzo.